Obecna w Norwegii. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mogę powiedzieć, że obecna w Szwecji, Karlskrona. Prom właśnie przypłynął i zabierze mnie w moją podróż roku, czyli do Polski. Łazienka jest całkiem duża. Prom nowy, z tego co wiem, ma chyba 2 lata. Dużo większa łazienka niż w tych wcześniejszych promach, którymi płynęliśmy. Wyglądam, jakbym przejechała 1200 kilometrów. Na promie już łączę się. Aviomarin wzięłam w razie W, ale jest spokojnie, nie ma jakiejś ekstremalnej pogody, więc mam nadzieję, że do rana przetrwam. Polska się zbliża wielkimi krokami. Szkoła podstawowa, do której chodziłam, mieszkałam po drugiej stronie ulicy, tutaj w tym bloku, i miałam do szkoły najkrócej ze wszystkich. A tutaj kawałeczek jest mojego podwórka.
Urodzinki w Polsce u najważniejszego gościa tego wyjazdu.
Gościa wyjazdu.
Powiesz, jak masz na imię?
Ja się nazywam Jagoda.
Jagódka moja kochana.
Jagódka kochana.
Tak.
Mojej ręki.
Mhm, oczywiście. Wczoraj jeszcze w Warszawie, a dzisiaj już w województwie świętokrzyskim.
A wie teraz w Polsce Rosyjski.
Tak, piękna pogoda, słoneczna.
Ładna pogoda, słoneczna.
No upały są, ale tak, nie narzekamy, nie narzekamy.
Są upały, ale takie ostrożne upały. Nie narzekamy.
Łączę się z pola z kukurydzą. Jestem na wsi i czuję wiejskie, polskie, swojskie klimaty. Kocham polską wieś. I tak mi się przypomina, jak patrzę na te kolby z kukurydzą, jak byłam dzieckiem, to bawiłam się, że te kolby właśnie takie z włosami, że to są takie laleczki. O, właśnie coś takiego. W Norwegii to mi właśnie brakuje takiego właśnie ogródka, takiego warzywniaka. W Polsce, jak dawno temu mieszkałam, zanim przeprowadziliśmy się na stałe do Norwegii, to działaliśmy i to ostro. Mieliśmy ogródek z przeróżnymi warzywami. Uwielbiam smażoną cukinię, taką w okresie letnim. Jest przepyszna po prostu. Także kolejna wizyta urodzinki w Polsce. Obiad polski zjedzony. Kto lubi schabowe, to jest schabowe. Jadł schabowe. Ziemniaczki polskie i koperek. No pychota po prostu. Polskie ziemniaki to mi najlepiej smakują. Jak jestem w Polsce, to kefir i ziemniaczki. To jest mój zestaw. Zupełnie ma inny smak niż u nas, wiadomo. <laughs> Owies i ja. Oj, od razu się dzieciństwo przypomina. Człowiek jest bardzo, bardzo sentymentalny. Najpiękniejsze w emigracji są powroty.